Czy politycy z wami rozmawiają, pytają was o skutki gospodarcze dla naszego regionu, albo w ogóle widzicie jakiś sposób przeciwdziałania? No bo rozumiem, czasami jest tak, jak jest wojna, wiadomo, nie, nie, żal, nie ma co żałować róż, kiedy płoną lasy. Ale tym ludziom, którym te róże spłonęły, należałoby się jakieś odszkodowanie, jakieś wsparcie, jakaś pomoc.
Słuchaj, jeśli ja mam odpowiadać na to pytanie, to powiem ci uczciwie, że nie widzę takich ruchów. Widzę tylko, jak można powiedzieć, poszczególne urzędy dają jakieś tam dofinansowanie, zatrudnienie pracowników i tak dalej. Tylko że to jest taki sztuczne pompowanie gospodarki moim zdaniem, bo gospodarka wtedy się rozwija, jak faktycznie jest potencjał czy do prowadzenia jakiejś branży, czy to jest przemysłowa, technologiczna, logistyczna, i gdzie ta gospodarka organicznie się sama z siebie rozwija, a nie, że załóżmy rządzący pompują pieniądze, chociażby tak jak mieliśmy głośną aferę z K P O, gdzie naprawdę masa pieniędzy została wydatkowana bez jakiegokolwiek celu. I teraz jak to ma wyglądać względem uczciwych przedsiębiorców, którzy tak jak na przykład